Jak w tym momencie polityka, zamiast być robioną za pośrednictwem not dyplomatycznych, jest robiona za pomocą postów na Truth Social, który y, napisze Elon Musk o trzeciej w nocy. Nie wiem, czy byście widzieli taki wykres, który ktoś kiedyś zrobił wspaniały, który na przestrzeni lat y, pokaz- pokazuje, zaznacza takimi malutkimi na przestrzeni tych lat czerwonymi kropkami godziny, o których Elon Musk pisze tweety. I na początku tego wykresu kilka lat temu widać, że tam jest przerwa na sen, na odpoczynek, białe takie pole, ale im dalej w las, tym to białe pole bardziej znika i on tweetuje o każdej godzinie teraz i on nie śpi. To jest człowiek, który od lat kilku jest, no, cierpi na dep-
Ma bardzo, ma bardzo dużo małych dzieci, pamiętaj.
Ma, <laughs> ma bardzo dużo małych dzieci, którymi zajmuje się bez ustanku, jak, jak, wszyscy, jak wszyscy wiemy. Grimes nie może, Grimes nie może się dodzwonić. No ale tak, i, i to też jest jakiś, jakiś przejaw tego w ogóle jakiegoś autodestrukcyjnego pędu, że mamy ludzi, którzy komunikują jakieś decyzje, które trzęsą rynkami, które sprawiają, że sojusznicy łapią się za głowę, że wielkie po prostu debaty, że strona główna gazeta kropka p l na czerwono. E, że, że, że w kinie Helios, Helios są debaty.
Że w kinie Helios są dyskusje o polityce.
E, To, że te rzeczy po prostu wynikają z tego, że ktoś coś zatweetował o drugiej w nocy, albo ktoś coś odpowiedział komuś na tweeta. Przecież dzisiaj wydarzeniem dnia jest to, że Elon Musk odpowiedział Radosławowi Sikorskiemu na tweeta a propos Starlinków i nazwał go małym człowieczkiem i potem musiał na to odpowiadać Marco Rubio, a na to znów odpowiadał Radosław Sikorski. Ty...
Marco Rubio nie musiał na to odpowiadać.
Nie musiał, to <laughs> prawda. Mógł sobie to odpuścić. Ale ty, i, i tym żyje świat i Polska i nic dziwnego, że, i nic dziwnego, że tym Polska żyje, ale to nie powinno się odbywać w ten sposób.